Dzień dobry, e, witam Państwa z Parku Leśnego, Muzeum Historycznym w Lubinie. E, Moim i Państwa gościem w ramach rozmów historycznych muzeum, naszego muzeum jest pan Tomasz Zając, e, historyk, regionalista. Będziemy mówili o powstaniach śląskich i w tej części o powstaniach śląskich, e, których były trzy.
Trzy.
I, i, i muszę Ci powiedzieć, że z, z punktu widzenia gdzieś trochę za Śląskiem, to, to, to ja ko- kojarzyłem do niedawna tylko Górę Świętej Anny.
Mhm.
Trzy, trzy powstania, o co każde i dlaczego aż trzy?
Znaczy, no, najprościej by można było mówić o Polski Śląsk, tak? Natomiast sprawa znów, znów, jak to wszystko na Śląsku, jest dużo bardziej skomplikowana. W pierwszej części mówiliśmy o plebiscycie, który miał się odbyć na Górnym Śląsku. E, Traktat wersalski w, w, podpisany zostaje w dziewiętnastym roku. W dziewiętnastym roku wybucha także pierwsze powstanie śląskie, które w tym wypadku jest zrywem rzeczywiście całkowicie oddolnym. Polska Organizacja Wojskowa dla Górnego Śląska, która tworzy się gdzieś od początku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, wzorując się na tym P O W polskim, na, wzorując się, biorąc trochę przykład z tego, co wydarzyło się w Wielkopolsce. Zresztą Niemcy nazywali, nazywali polski, polski ruch narodowy na Górnym Śląsku wielkopolską zarazą i wielkopolskim niebezpieczeństwem. <clears throat> No i to, to rzeczywiście jest to pierwsze powstanie, które było zrywem oddolnym, wynikającym z no, pewnych pomyłek, które zaszły w dowództwie P O W, wynikającym z sytuacji na Śląsku bardzo ciężkiej, gospodarczej, strajków, tej osławionej masakry w Mysłowicach. I, i tutaj te pierwsze powstanie nieprzemyślane rzeczywiście, nie do końca dobrze przygotowane, które ogarnęło kilka powiatów, rybnicki, pszczyński, przede wszystkim część katowickiego, tarnogórskiego, dosyć szybko i sprawnie przez Niemców stłumione. No pamiętajmy, wtedy na Górnym Śląsku stacjonuje regularne jeszcze wojsko niemieckie, e, przez chwilę nazywane Grenzschutzem i ta nazwa Grenzschutzu, czyli Straży Granicznej, jak gdyby w tak naszej historiografii przetrwała. E, aczkolwiek kiedy, kiedy trwało już powstanie, no to chyba nazwa już była sto szesnasta Dywizja e, Reichswehry, jeśli mnie pamięć nie myli. E, <clears throat> No i to jest pierwsze powstanie. Natomiast dwa kolejne już wynikają właśnie z ustaleń traktatu wersalskiego. Na Górnym Śląsku,
Jeszcze inaczej, no, powstania nie wynikają z, <laughs> są, są skutkiem, są skutkiem nieprecyzyjnych,
no nie, z, ze sytuacji, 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 której stworzył, stworzył traktat wersalski na Górnym Śląsku, czyli właśnie plebiscytu, który miał się odbyć. E, nowa jakość, którą wprowadza traktat wersalski, że ludzie sami decydują o tym, w jakim państwie chcą mieszkać. E, No i ten plebiscyt ma się odbyć na Górnym Śląsku i wtedy następuje to, o czym my czasem zapominamy. I na przykład śledząc teraz obchody, które mieliśmy, dosyć, dosyć rzadko to było wspominane, Górny Śląsk przestał być częścią państwa niemieckiego. Górny Śląsk, a raczej obszar plebiscytowy, został wyłączony z państwa niemieckiego i kontrolę nad nim przejęli alianci. Wielk- Francja, Wielka Brytania i Włochy. Do Opola przybywa e, kierowana przez generała Henri Rolanda e, komi- międzysojusznicza komisja rządząca i plebiscytowa, która przejmuje kontrolę nad tym obszarem. E, wkraczają także wojska alianckie, na początku francuskie i włoskie, później dołączają do nich Brytyjczycy. I jest to obszar e, pod kontrolą międzynarodową, wyłączony z Niemiec, żeby plebiscyt mógł się odbyć mniej lub bardziej oczywiście sprawiedliwie. E,
ale obecność tych wojsk nie przeszkadza Niemcom w manipulowaniu przy tym plebiscycie i mówiąc szczerze, podobnie te wojska zachowują się jak wojska holenderskie w Jugosławii w, w, w latach dziewięćdziesiątych.
No nie zgodzę się, nie zgodzę się, bo tutaj mamy różne postawy. Przede wszystkim mamy postawę wojsk francuskich. Francuzi, którzy, jak już mówiłem w pierwszej części, robią wszystko, żeby Niemcom dokuczyć. I Francuzi nie są jedno, nie są obiektywni na Górnym Śląsku. Oni trzymają stronę polską.
Dobrze, a z drugiej strony Anglicy trzymają stronę niemiecką.
E, można by było tak powiedzieć, ale nie dlatego, że lubią Niemców, tylko dlatego, że już mają dość pewnej nonszalancji i arogancji Francuzów. Ale to też nie jest trzymanie strony niemieckiej. Wiele poczynań Brytyjczyków, to znaczy przynajmniej ludzi z komisji, brytyjskich oficerów, późniejszych dowódców brytyjskich, raczej wynika z e, próby, e, przynajmniej ja tak to oceniam, stonowania właśnie tej francuskiej propolskości. Brytyjczycy widzieli bardzo mocno, jak, jak ta propolskość zaagnia sytuację na Górnym Śląsku. Te wszystkie wystąpienia anty, antyfrancuskie, ataki na francuskich żołnierzy, e, zamachy na francuskich żołnierzy i to właśnie, że ciężko opanować e, spokój, utrzymać spokój na Górnym Śląsku, e, wynikało bardzo często z tej e, bardzo wyraźnej propolskiej postawy Francuzów, o której rzadko się, rzadko się też e, mówi i wspomina. Znaczy ostatnio, jak teraz właśnie e, mamy obchody, gdzieś tak po cichu trochę jest o tym. Aczkolwiek na przykład pan prezydent o tym wspomniał, ale, ale no jest, jest różnie. No, w inną sytuację znowu stanowią Włosi, Włosi chyba, którzy najbardziej potraktowali e, swoją misję tutaj e, w sposób, no po coś jesteśmy i mamy zachować spokój. No to ich będzie kosztować w czasie trzeciego powstania trochę żołnierzy.
E, drugie powstanie to też jest czas e, walki na froncie wschodnim, czyli na wojnie polsko-bolszewickiej.
Mhm. Tak.
E, Polska nie mogła w ogóle przyjść z pomocą lub w ograniczonym zakresie e, powstańcom i to powstanie nie rozstrzygnęło ni- niczego.
Bo nie było jego celem rozstrzyganie czegokolwiek. Drugie powstanie śląskie miało tak naprawdę jeden określony cel. Pozbycie się niemieckiej policji, niemieckiej policji bezpieczeństwa, czyli SIPO. E, tutaj e, nie możemy patrzeć na drugie powstanie jako e, próbę właśnie przyłączenia e, obszaru części Górnego Śląska, czy całego obszaru plebiscytowego, jako próbę przyłączenia e, Górnego Śląska do Polski, gdyż cel był jeden. Tak naprawdę pewna, pewien pokaz siły polskich organizacji, no, bojowych, nazwijmy to, pewnie dla Niemców terrorystycznych. E, natomiast, e, natomiast chodziło o pozbycie się SIPO. E, I to się udało, bo cel został osiągnięty, powstaje policja, e, policja mieszana, A P O, policja plebiscytowa, gdzie parytet, e, parytet miał być pół na pół, czyli Polacy, Polacy, Niemcy. I policja, jeśli mnie pamięć nie myli, która już była poddana e, aliantom. Ona nie podlegała jak gdyby starostom, bo starości niemieccy pozostali, ale podlegała, e, podlegała bardziej kontroli właśnie e, sił alianckich. Co na to też miało wpływ, bo na przykład w wielu miejscowościach e, ciężko było dostać się do tej policji Niemcom, a w innych miejscowościach ciężko się było dostać do tej policji Polakom. Więc z jej formowaniem też były, też były pewne problemy. Natomiast rzeczywiście był to, był to pewien krok do, do w miarę, do uczciwszego przeprowadzenia plebiscytu, bo rzeczywiście SIPO e, zdominowane przez Niemców, no jednak oprócz tego pilnowania porządku, z którym sobie nie radziło, bo było ich za mało, e, a Górny Śląsk w tym burzliwym okresie stał się miejscem, gdzie rzeczywiście i przestępczość wzrosła, no i właśnie działanie i Polaków, i Niemców, i plebiscytowa propaganda, która często przeradzała się, że wrzucimy komuś granat do mieszkania, albo go pobijemy, albo właśnie wiece kończące się e, zamieszkami, czy masakrami, jak właśnie było przed drugim powstaniem w Katowicach, gdzie, gdzie Francuzi otworzyli ogień do, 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 do niemieckich demonstracji, a później Niemcy zabili doktora Mielżyńskiego. Więc tutaj, tutaj te SIPO sobie nie radziło, a po później zresztą też nie, no, a, a wojska alianckie nie do końca były, żeby, nie wiem, gonić za, za e, pospolitymi przestępcami. Drugie powstanie, cel ograniczony, pozbycie się SIPO.
O, o trzecim powstaniu nie będziemy mówić, bo, bo y, trzy odcinki z twoim udziałem <laughs> mówią o trzecim, trzecim powstaniu. Natomiast e, wróćmy do problemu, który poruszyłeś w poprzednim odcinku. E, o stosunkach w rodzinie, o pęknięciach społecznych, o pęknięciach w rodzinie.
Mm, mm.
Jak to wyglądało, e, jak te losy wyglądały, bo można mówić o powstaniach śląskich też o jakichś elementach wojny domowej, prawda?
Tak. Wśród wielu ludzi na Górnym Śląsku obecnie, wśród wielu Ślązaków, e, nazywanie przestaje powoli funkcjonować określenie powstania, częściej pora, pojawia się sformułowanie wojna domowa. No bo rzeczywiście, jeśli z jednej strony popatrzeć na, na pewną społeczność, która, która e, mniej lub bardziej zgodnie ze sobą żyła przez ileś tam dziesięcioleci czy nawet wieków, e, to ta społeczność nagle się rozpada. No i tak jak mówiliśmy, te podziały zaczynają przecinać, e, przecinać rodziny, te podziały dzielą sąsiadów. E, no i te podziały często idą bardzo dziwnie, bo, bo, bo mamy na przykład, no nie wiem, e, mamy niemieckiego arystokrata, jakim był hrabia Oppersdorff, który optuje za Polską. W Rybniku mamy przykład na przykład Artura Tunkharda, który pochodzi z, jest Niemcem, który pochodzi z e, Niemiec gdzieś tam, już nie pamiętam, czy Nadrenii, czy, e, czy z Westfalii e, i, i działa w polskim komisariacie plebiscytowym. <laughs> Żeby było śmieszniej, później w latach trzydziestych polski sąd skaże go za obrażanie kanclerza Hitlera. E, natomiast e, mamy, mamy Ślązaków, ludzi, którzy nie znają nawet języka, języka e, niemieckiego, ale optują za tymi Niemcami. I tutaj, e, no bo w tym państwie zawsze żyli. To państwo gwarantowało im e, pracę, dawało im wykształcenie. E, I owszem, pojawiał się ten szklany sufit w pewnym momencie na pewno. No tym szklanym sufitem była jednak znajomość języka niemieckiego, żeby awansować. I na pewno też w administracji, w, w zakładach przemysłowych dominują jednak, e, powiedzmy, nawet etniczni Niemcy. Czyli Niemcy nawet z, przybywający na Śląsk, nawet nie tacy, którzy na Śląsku żyli od, e, od pokoleń. Bo to też ciekawa sprawa, na Górnym Śląsku wykształcił się o dialekt śląski, który Polacy uważają za, za dialekt języka polskiego, ale wykształcił się też dialekt języka niemieckiego górnośląskiego. Ale te społeczności jakoś ze sobą żyły. Owszem, wszystko i tak napędził później nacjonalizm dziewiętnastowieczny. Z jednej strony niemiecki, z drugiej strony mamy te polskie odrodzenie na Górnym Śląsku dziewiętnastowieczne.
E, Potem tym szokiem jest pierwsza wojna, a przede wszystkim ta sytuacja po pierwszej wojnie, czyli e, na przykład postępowanie tych nowych władz niemieckich wobec e, strajków w górnośląskich kopalniach, no gdzie często odpowiedzią jest niby rewolucyjny rząd, niby socjalistyczny, niby socjalistyczne władze, a wysyłają na, na kopalnię wojsko, tak? I giną ludzie, są aresztowania. Często jest taka, często jest taka opowieść, yy, kiedy pytano podobno przywódców powstańczych z mojej okolicy, e, czyli w jednej z miejscowości powiatu rybnickiego, dlaczegoście to powstanie zrobili? No bo myśmy, e, przecież oni, w Niemczech chleb mieliście, ale oni odpowiada, jeden miał powiedzieć, ale myśmy też chcieli do chleba, czyli czegoś więcej. No właśnie ten szklany sufit jednak istniał.
A, a, a czy znaczenie miała religia rzymskokatolicka, ewangelicka, czy to było bez znaczenia, bo podziały szły różnie?
To znaczy ewangelików na Górnym Śląsku nie było tak dużo i rzeczywiście w przeciwieństwie na przykład do Śląska Cieszyńskiego ewangelicy w znacznej części byli Niemcami. Natomiast pamiętajmy o tym, że na Górnym Śląsku najbardziej popularną partią cały czas, za czasów niemieckich, była partia Centrum, czyli partia katolicka, która skupiała zarówno Polaków, jak i, jak i Niemców. I tutaj rzeczywiście ten katolicyzm nie do końca, nie do końca tutaj był wyznacznikiem. Ja wiem, że popularne jest hasło Polak-katolik. Inaczej niż było przez długie lata właśnie na Śląsku Cieszyńskim, gdzie Polak to był ewangelik. E, aczkolwiek później się wszystko pozmieniało. Natomiast e, nie, nie wydaje mi się, żeby te religijne, religijność, e, wiara miały wielkie, wielkie rzeczy, aczkolwiek w czasie drugiego powstania bodajże pod Pszczyną taka protestancka miejscowość została przez powstańców spalona, zniszczona. Tylko dlatego, że no byli to osadnicy niemieccy z jakiejś tam kolonizacji dziewiętnastowiecznej czy osiemnastowiecznej. No i byli taką enklawą w Morzu Katolickim. Więc tutaj niestety na nich się, na nich się skupiła, e, skupiła jakoś tam, no nie wiem, nazwijmy to nienawiść, ale nie, nie wydaje mi się, żeby podstawą była, była tutaj religia. Bardziej już właśnie ten rozbuchany nacjonalizm. No tutaj ciekawą rolę też odegra społeczność żydowska na Górnym Śląsku, która praktycznie będzie proniemiecka. Żydzi niemieccy, pamiętajmy o tym, byli integrowani ze społecznością niemiecką, byli niemieckimi patriotami, co pokazali w czasie pierwszej wojny światowej, za co później Hitler im podziękuje. Natomiast Żydzi na Górnym Śląsku byli za Niemcami. I znamy przypadki z trzeciego powstania, kiedy, kiedy Żydzi byli zabijani przez powstańców, między innymi pod Rybnikiem doszło do takiej sytuacji, za swoją niemieckość.
Będziemy, proszę Państwa, kończyli drugą część spotkania z historykiem, regionalistą Tomaszem Zającem. Tematem naszych rozmów były powstania śląskie. Po dłuższej przerwie zaprosimy Państwa na ostatni odcinek cyklu. Podsumujemy powstania i porozmawiamy o tym, jak te powstania i rany powstańcze miały wpływ na dwudziestolecie międzywojenne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.